Wymarzyłam sobie drewniane lampki nad łóżko a la lampiony, ale ponieważ jestem na budżecie, to oczywiście robimy wersję DIY. Więc kupiłam takie patyczki bambusowe, które pomalowałam lakierobejcą, którą po prostu miałam, ale zostawiłam ją na brzydkie zacieki i posklejała te patyczki, więc trochę jakby zeskrobiałam ten nadmiar farby. I zaczęłam sklejać patyczki niezawodnym klejem na gorąco w kształcie takiego lampionu, za każdym razem zbliżając patyczki do siebie, żeby uzyskać efekt zwężenia się ku górze i też ku dołowi, ala takie chińskie lampiony. Zrobiłam to w dwóch częściach, bo tak było mi po prostu łatwiej. Potem zorientowałam się, że jakiś geniusz zapomniał włożyć tej części z żarówką do środka, więc musiałam rozkleić i jeszcze raz skleić mój lampion i połączyć kabelki od tej części na żarówkę i kabel z pstryczkiem do kontaktu, bo kupiłam je osobno, więc musiałam je połączyć razem jakoś. I przymocowałam również do takiej podpórki na półkę, którą akurat miałam i świetnie się sprawdziła jako trzymacz do tej lampki. Nie chciałam wiercić dziur, więc po prostu przykleiłam na taśmę dwustronną i naprawdę super się trzyma. Chwilę przytrzymuję i w sumie gotowe. Świeci. Tak wyglądało przed, a tak wygląda po. Czy wyszło idealnie? No raczej, że nie. Czy mi się podoba? Jestem zachwycona. Czy mam więcej takich DIY w zanadrzu? No jasne, że tak.